Mieszkańcy Łękawicy na Żywiecczyźnie oraz rodzina czekają na sprowadzenie z Afryki zwłok ojca Czesława Dudy, który zmarł 10 października w szpitalu w Kinszasie w wieku 63 lat. Apostołował na placówce misyjnej na terenie Demokratycznej Republiki Konga. Zakonnik przez 30 lat pracował w dawnym Zairze jako ostatni biały pasjonista. Uroczystości pogrzebowe odbędą się najprawdopodobniej 3 listopada w Łękawicy. Czesław Duda urodził się w Łękawicy. Tu chodził do szkoły podstawowej, uczył się w zasadniczej szkole gastronomicznej w Żywcu, kształcąc się w zawodzie kelnera. Po ukończeniu służby wojskowej podjął pracę na kopalni w Wodzisławiu Śląskim. W roku 73 złożył pierwszą profesję zakonną w Zgromadzeniu Męki Jezusa Chrystusa. 8 lat później, po ukończeniu studiów teologicznych w Warszawie, przyjął święcenia kapłańskie. W sierpniu 1983 roku razem z grupą belgijskich pasjonistów wyjechał do ówczesnego Zairu i podjął pracę w diecezji Czumbe w regionie Kasai Oriental. Po opuszczeniu przez Belgów placówek misyjnych pozostał w Kongo jako ostatni biały pasjonista. Ojciec Duda pracował w Demokratycznej Republice Konga jako jedyny polski kapłan. Przetrwał liczne wojny i zbrojne rebelie. W Lodżia w diecezji Czombe prowadził swoją ostatnią parafię. Jako jedyny biały człowiek znał język Otelela, którym posługuje się 6-milionowe plemię Telela. Z tego właśnie plemienia wywodził się pierwszy premier niepodległego Zairu. Zbudował sam na terenie misji kościół, szkołę, wodociąg z systemem filtracji. Stworzył też placówkę Caritasu.